No nie, no. To ty chyba. <laughs> Nie? No na tym.
Ta.
A jeszcze tak trafię stąd? W te... Nie wiem chyba cię nie trafię w to. Od spodu, co?
Nie, no dało się celować. <laughs>
Kurde.
Dobra, już cię zgubiłem. A tylko przeładować wystarczyło. O.
<laughs> Łocie, panie.
O. Dobra, znalazłem cię.
Na 100 metrów i tak. O kurde, no koło głowy, no. Ty masz łatwiej mnie trafić. W sumie. No właśnie. Heada czy w ciało?
W ciało.
A, okej.
<laughs> Ale mam specjalną snajperkę, co tutaj leży, ona na hita strzela.
Okay. MR2, no okej, dobra. Spoko.
Oho, teraz będzie gdzieś na spawn.
Koło ciebie jest, za tobą.
O, już strzela. Wow.
Na hita zabija, no to kurwa, to jeszcze lepiej masz. No. Oho! O kurwa, leci! To nie ja zrobiłem.
O, puszcza!
No. Puszczają, ty. Oh shit.
Kurwa.
Dobre.
Zostaw mnie. Ty gdzieś tam daleko jesteś, teraz to już nie wiem gdzie.
O!
Wow, zostaw mnie, nie wiem gdzie jesteś.
Prawie. Jak to nie wiesz?
No nie wiem.
Nie widzisz mnie?
O, dobra, czekaj, gdzieś wziąłem strzał.
No serio nie widzisz. <laughs> Teraz widzisz. O kurwa! Head, head, head. Headshot.
Akurat ci zobaczyłem i chciałem kucnąć.
Shit. <laughs> Ładnie. No tu jesteś. O prawie.
O, tam, na górce jest.
No. Jeszcze strzelamy. Ła, bo się podniosłem.
Ty gdzie? Ja tam. Uuu, headshot! <laughs> 236. Chyba tyle metrów, tak? Chyba. Dobra, to ja jedę. Gdzie to się ustawić, żebyśmy się widzieli? Tak to bardzo daleko.
Dobra, dobra.
To nie wiem.
Ja nie wiem, czy z tym celownikiem.
Tutaj?
Czekaj, ja się zabiję, wezmę większy celownik, bo z tym to.
Dobra. Ej, ja chyba wiem gdzie. Ja idę na B. Tam weź, stój u siebie na tym.
Dobra, dobra.
Na respie, tam będziesz mnie widział. Na B.
Dobra.
Ui. Taka zawijka tej. <laughs> Dobra. O.
O, jestem tutaj.
O, jesteś, dobra. Się... Ła! Już! Jadę. No to strzelam czy? Czy jak? Nie wiem, kurde.
No, lekko nade mną.
Czyli w ten sposób możesz strzelać, dobra. Ciężko, oj. Ammo. <laughs> No nie mogę, no. <laughs>
O kurwa, teraz to bym przestrzelił.
No co? Typie, kurwa. <laughs> Użytowcu.
No, we mnie czołg gdzieś napierdala.
<laughs> O, trafiłem.
Ła, ła.
Tutaj. Za wysoko czy za nisko? To jest jedno.
Uuuu! JNG 90 odblokowałem. Zajebiście. Ile to jest metrów, kurde?
500? Coś takiego.
Myślisz? No, może być, może być.
No.
To jak cię na 800 wtedy ten trafiłem?
Czekaj, przerwa.
Tutaj gdzieś.
To musiałeś się tam jeszcze dalej ustawić.
No jakoś tam byłem. Gdzieś. Kurde.
Jeszcze dalej ode mnie, tam z tyłu bardziej.
No, no. Gdzie ty jesteś? O. Ejo. <laughs> Nie! <laughs> Nie. Elo, ja się tutaj ustawiam. Gdzie to jest? What the fuck? Co? Aha! <laughs> To ty? <laughs> Ja się kurwa patrzę, gdzie ty jesteś?
Tak się zastanawiam, kto to strzelił w niego.
Góra. No właśnie, no. To patrzę na daleko, czy co? <laughs> O nie. O kurwa! <laughs> Nie zabiłem. Co tu się dzieje? Co oni robią? O ty czy prypy, ty wyskoczył. Co tu się podziało? <laughs> Dobra, dobra.
A, tak, już tutaj się nie zrespisz, zrobiliśmy.
Tu jest. Są te ceki. Chodź tutaj! Chodź tutaj!
O, no a jesteś?
Tu jestem, za tobą jestem.
O, tutaj. O!
Masz! <laughs> Gdzieś. Co robi? No skopy, elo. O, trafiłem. Uuu! No scope.
O, dawaj, dawaj swoją snajperkę. O, fajnie.
No jak chcę.
O kurde. Ty, zajebiście, możemy teraz się strzelać. <laughs>
Dobra.
Dawaj się tam ustawiaj. To mi się podoba. No tak, że da się podnieść po wrogu broń. To jest spoko. Tak. A, M.
Zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Ja myślałem, tam się ustawisz. Kurwa, granat. <laughs> Granata. Oho, gość startuje, mój. Ciekawe, czy wystartuje. No nie. Już się strzelasz na daleko, a nie. Jak to w ogóle strzela? Nawet nie wystrzeliłem. God damn it.
Ja tak nie mogę.
Daj mnie tą snajpę, kurwa, jak chcę się postrzelać. <laughs> Co to? A, słup. A, okej.
Czy chcesz tą snajpę?
No, no. Aha. <laughs> Okej.
Gdzie pan jest?
Tutaj, idę. No ała, no nie strzelaj we mnie. Mam 19 HP. Jeden strzał i po mnie.
Strzelę w głowę.
<laughs> Jest piąty poziom. Awans, no zajebiście. Dobra, ustawię się tam. Się strzelamy. Ha. Ty, no ale to jest celownik, nie?
Prawie 20.
Tu masz tak. Oj, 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 oj. Oj. No tam idź, kurde. <laughs> Ja mam iść tam, dobra, czekaj. <laughs> Dawaj pojazd, kurwa.
Ale ten zielony laser jest OP.
No właśnie widzę. <laughs>
Szybko, schowamy się.
Kurna. Siulu. Oddawaj. <laughs> Nie no, bo jeszcze raz zmienię serwer, żebym ja te 200% wykorzystał premię, a nie. Ja to dałem i chu.
No.
<laughs> Ale jeszcze raz się strzelam. Gdzieś raz. Dobra.
Gdzie tam jest?
Lecę.
Oho.
Helikopterem. Oj kurwa. No co? Wziął mnie zabił. <laughs> Gościu. Dobra. Tylko nie masz... Snajpa! Kurwa.
To.
Dobra, dobra. O! O kurde ty. What? Skąd? Nie wiem.
Kontrolujemy cel Bravo.
Tam się nie ma przecież. Gdzie ty jesteś? A tam jesteś! <laughs> Headshot.
Ja już biegnie po tą snajperkę, już.
Ale ładny. Tak.
Nic nie rób. Nie mam, mam inną.
No co? Kurde. Znikła. <clears throat> Zniknęła. Nie. Dupa. Elo? Kurde. Przeżył. Wait a minute. Gdzie ty jesteś?
Ja?
No ty.
Ginąłem.
A jednak, okej, dobra.
Masz helikopter do zdjęcia. Lecę po ciebie.
Dobra. Prościej. <laughs> O, <laughs> cię podhaczył.
A. O.
<laughs> Odrzutowcem cię podhaczył. O shit. O nie. <laughs> Jakie moje ciało poleciało. O shit.
Gdzie jest ten śmietnik?
Gdzieś tam lata. Dawaj go.
Nie no.
A, nie powiedziałeś mi, co teraz?
O kurde. Nie.
O, ja tu rękę.